Hejka, moi drodzy, wstałam dzisiaj trochę wcześniej, miałam sobie pospać, ale obudził mnie budzik, bo zapomniałam wyłączyć, ale w sumie dobrze wyszło, bo stwierdziłyśmy, że pojedziemy wcześniej do babci, więc się szybko ogarniam. Już się ubrałam, basicowy outfit, koszulka z Roxy, którą kupiłam w lumpie i jeansy. <laughs> Szybko się ogarnę, pomaluję i wyruszamy. Wczoraj zaczęłam robić jeden projekt z książki, która, mm, którą dostałam, bo prawdopodobnie będę musiała wrzucić zdjęcie. Nie wiem, czy się wyrobię. E, zdjęcie albo filmik. Nie wiem, czy się wyrobię z tym skończeniem tego projektu, bo to trochę schodzi, <laughs> ale jakby premiera jest dziesiątego tej książki, a mamy siódmy, więc nie wiem, czy się wyrobię. Ewentualnie zrobię takie zdjęcie, że w trakcie mm, pracy jakby, że jestem, coś takiego, może jakoś fajnie to poukładam i będzie git. A tego misia, którego robiłam, oczywiście że nie skończyłam. Tego misia oczywiście wczoraj nawet się nie wzięłam za robienie, nie skończyłam. Nawet nie poszłam po oczka, żeby dołożyć takie większe. I wczoraj, gdy robiłam ten drugi projekt, to odkryłam nowy sposób, łatwiejszy, więc do tego misia teraz zrobię troszeczkę inaczej wszystko, więc jeśli zaczęłam już głowę, to zrobię uszy od razu, włożę te oczka, doszyję brwi, bo on tam ma takie brwi i jednak to trzeba robić wcześniej, <laughs> a nie później. Znaczy oczka to wiedziałam, że trzeba, wiecie, w trakcie robienia, ale łatwiej jest przyszyć wszystko, jak macie jeszcze tą głowę pustą. A nie tą, tylko tamtą. <laughs> Jak macie pustą głowę, to wtedy lepiej jest wszystko doszyć. No ja się dopiero uczę tych wszystkich technik związanych z maskotkami i najlepsze jest to, że ja zawsze robię wszystko z pamięci, więc każdy mój miś wygląda inaczej. <laughs> Robię wszystko po prostu tak, jak mi się wydaje. Nie mam zapisanego żadnego wzoru, nie korzystam z żadnego wzoru. Po prostu jak mi się wydaje, tak robię. I dlatego za każdym razem on wychodzi inny i chyba muszę kiedyś po prostu usiąść i spisać cały wzór na misia, żebym miała swój i robić go po prostu zawsze z tego samego wzoru, a nie za każdym razem, żeby wychodził inny. A może podzielę się z wami takim wzorem? Kto wie, kto wie, jak wyjdzie jakoś fajnie, to może będzie to pierwszy jakiś wzór na pluszaka od Weroniki. Kto by się spodziewał.
Jako że czasami Wam pokazuję, czego używam z kosmetyków, to muszę Wam pokazać coś, co mi się już właściwie kończy, ale jest mega super. Jest to produkt z Ziai, kozie mleko. Ja to widziałam na TikToku u pani dermatolog, która ma na imię Marta. Nie wiem, czy ją kojarzycie, ale ja po prostu jej wierzę we wszystko, co ona mówi. I kupiłam to. I to naprawdę super działa. Ja sobie nałożyłam to wczoraj. Ja o tym zapomniałam i została mi tu dosłownie resztka. Mam na jeszcze jedno użycie. Moja skóra dzisiaj rano, ja po prostu jestem w szoku. Nałożyłam sobie taką trochę grubszą warstwę na wieczór, żeby pójść po prostu z tym spać i żeby to jeszcze się trochę oczywiście wchłonęło. No dobra, nieważne. Ale nałożyłam sobie taką trochę grubszą warstwę tego i to mi tak odżywiło skórę. I ja zazwyczaj mam tu taką zmarszczkę na czole. I ja jej nie mam, bo ja odkryłam, że ta zmarszczka to nie jest zmarszczka mimiczna, tylko to jest zmarszczka, która robi się od słabo nawodnionej skóry, słabo nawilżonej skóry i jeszcze jak mało pijemy wody, to po prostu no, wszystko wiąże się z jednym, czyli jest słabo nawodniona i nawilżona skóra. Ale to chyba mi bardzo pomogło, bo ja zniknęła mi ta zmarszczka po jednym użyciu. Stawiam dzisiaj ponownie na super nawilżenie. Używam znowu serum z Orientany. Ja nie wiem, ja jak dostanę jakiś produkt, to po prostu używam go cały czas. Cały czas. Z Orientany jak dostałam jeszcze taki jeden produkt. Ja wam go tutaj gdzieś wrzucę, bo ja nie pamiętam, jak on się nazywał. Ja to mówiłam na to, że to jest złoto w butelce, bo to tak super nawilżało skórę, że po prostu no, nie widziałam innego lepszego produktu. I tak samo jeszcze ten produkt z Pharmaceris, no, to i to razem to było jakieś takie turbo combo nawilżające, że po prostu szok. Więc mega, mega mi brakuje tam tych dwóch produktów, powinnam się zaopatrzyć w nie, ale mam teraz tyle otwartych produktów, że po prostu no, musisz, muszę zużyć to, żeby kupić coś nowego. Wiecie jak to jest, nie, nie będę taka, że mam milion produktów. Chociaż i tak już mam, bo wam chyba pokazywałam, czy nie? Już nie pamiętam, ale mam i tak dużo, więc muszę to wszystko po prostu zużyć i dopiero zakupię sobie coś nowego. To też jest mega spoko, jakby ktoś się zastanawiał. To naprawdę jest mega spoko. Serum Shot, sześć ceramidów, witamina B dwanaście, Eveline. Idę się, moi drodzy, pomalować teraz szybko. Hejka, moi drodzy, już jestem u cioci. Właściwie to już byłyśmy u cioci. I jadę zaraz do babci, więc prawdopodobnie odezwę się do was dopiero później. Zobaczymy, czy będę coś tam cokolwiek nagrywała. <laughs> Hejka, moi drodzy, ja już jestem w domu. Stwierdziłam, że jednak połączymy sobie dwa dni. Będzie wyjątek. Dzisiaj nie będzie vloga, jutro wrzucę po prostu z dwóch dni, bo po prostu nie mam wam co pokazać. I to by było strasznie mało, już nie chciałabym robić jakiegoś vloga, który trwałby trzy czy pięć minut, więc połączymy sobie dwa dni. Już jestem w domu, muszę za chwilę przenieść wszystkie te rzeczy z powrotem tutaj, bo wszystko wyciągnęłam z samochodu, ale zostawiłam oczywiście wszystko na dole, więc muszę to po prostu przynieść tutaj i porozkładać i posprzątać, ale nie wiem, czy to zrobię dzisiaj, czy jutro, szczerze powiem. E, u mojej cioci zaczęłam robić już jedną nóżkę dla, e, do misia, dla, dla misia, jedną nóżkę misia. U cioci zaczęłam robić już jedną nóżkę misia, e, więc zaraz sobie siądę i ją dokończę. Może uda mi się coś więcej dzisiaj zrobić. Zobaczymy, bo jeszcze dzisiaj mają moi przyjaciele do nas wpaść na chwilę, więc no nie wiem, jak to <laughs> będzie, ale no zobaczymy. Jak coś, to będę wam po prostu pokazywała. A jak dzisiaj już wam nic nie pokażę, to jutro spędzimy sobie razem wspólnie dzień. Hejka, moi drodzy, dzisiaj mamy już poniedziałek, mamy dokładnie ósmego września. Ja już e, zaczęłam dzień od nastawienia szarlotki, ponieważ przyjedzie moja ciocia z wujkiem e, i chcę ich po prostu jakoś miło ugościć, więc dzisiaj wstałam dużo wcześniej. Mamy, jeszcze nie mamy nawet ósmej, a szarlotka jest już prawie gotowa. <laughs> Także y, aktywnie zaczęłam dzień. Robię mały projekt, który jest właśnie związany z książką, którą dostałam. E, więc pomału, pomału zbliżam się do końca w ogóle samego, samej głowy i tułowia, a jeszcze rączki e, i spodenki mi zostały, więc trochę pracy mnie jeszcze czeka. Wczoraj zrobiłam jedną nóżkę do drugiego misia e, i tutaj zaczęłam drugą nóżkę. Tamto stwierdziłam, że niestety musi poczekać, bo muszę szybciej zrobić projekt z książki, aby wstawić zdjęcie czy też filmik o książce. Niestety książka troszeczkę ucierpiała. <laughs> Ale nie bardzo, nie bardzo, nie martwmy się, nie jest to nic strasznego, po prostu bawiłam się z Franceską jak zwykle na kanapie i miałam obok y, książkę na kanapie, po prostu leżała. No i Francesca wleciała w tą książkę i delikatnie mi ją podrapała. Nie jest to widoczne, ale pod światło jest, więc mam nadzieję, że na zdjęciu czy na filmie nie będzie tego widać, bo akurat jest to w miejscu, gdzie jest zdjęcie finalnego produktu, więc ja chciałam zrobić filmik, czy też zdjęcie właśnie jak widać ten dany produkt. No właściwie to film chciałam zrobić, że tak niby wyciągam to i mam ten produkt. No ale zobaczymy, ewentualnie zrobię po prostu jakieś tam inne przejście.
A, albo zdjęcie po prostu z okładką samej książki. Piję sobie kawkę, trochę za chwilę tutaj ogarnę i zaczynamy kolejny dzień. I tak jak mówiłam, połączymy sobie dwa dni. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale wczoraj naprawdę praktycznie nic nie nagrywałam, więc nie byłoby co wstawić, a połączymy sobie dwa dni, więc będzie troszeczkę może dłuższy ten vlog po prostu. Także zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia, jak spędziłam jeszcze dzisiejszy dzień. Moi drodzy, przebrałam się, bo się oczywiście ubrudziłam. <laughs> E, już posprzątałam w domu, upiekłam szarlotkę e, i czekam na moją ciocię i wujka, bo już rozmawiałam z nimi, za niedługo powinni być, więc e, teraz sobie po prostu siądę i trochę poszydełkuję. I wysłałam jeszcze maila odnośnie warsztatów, więc mam nadzieję, że wszystko się uda. Trzymajcie kciuki i będziemy wtedy mogli się spotykać już regularnie w Kielcach. Mam nadzieję, że to wszystko wypali, więc trzymajcie mocno kciuki. Jeszcze stwierdziłam, że przecież nie jadłam śniadania, więc pokażę Wam, co zrobię. I zrobię omlet z bananem i z jajka, właściwie z jajek, który mam przepis od mojego dietetyka, z którym wcześniej współpracowałam. Potrzebujemy jeszcze masło orzechowe, dwa jajka, no i oczywiście skyr waniliowy, najlepiej pasuje. Już zrobiłam w złej kolejności, bo najpierw powinnam rozdziabać banana, a później dodać jajka, więc teraz postaram się to w miarę dobrze rozdziabać wszystko. Więc to po prostu sobie rozbełtam widelcem. Odrobina oliwy na patelnię. Rozgrzewamy. Jak będzie już takie w miarę jednolite, to wlewamy oczywiście na patelnię. Patrzcie, jak mi się wykrzywił widelec. <laughs> Trochę zmniejszam. Nigdy nie wiem, jaka pokrywka jest dobra, więc biorę za dużą, ale przykrywamy sobie to i to nam się tutaj pomału smaży, piecze. Nie wiem, jak to się mówi. I czekamy. Później oczywiście możemy sobie odwrócić na drugą stronę, jak to się nam dobrze tam podpiecze. Dobra, ja nie umiem odwracać tego ładniej, żeby to było w całości, więc mi się rozdzieliło na trzy części, ale tym się nie przejmujemy. Wykładam moje piękne danie. Ważne, że będzie smakowało. O Jezu, jeszcze rozwaliłam. No nieważne. Pięknie. Teraz bierzemy łyżeczkę masła orzechowego. I teraz skyr. Cały na to. Jeśli spróbujecie tego i powiecie, że jest niedobre, to ja nie wiem, co jest nie tak z waszymi kubkami smakowymi. Wygląda bardzo estetycznie, przepięknie werka. Smacznego.
Moja ciocia i wujek już pojechali i już mam tyle tej robótki, więc biorę się dalej do pracy. Mam nadzieję, że dzisiaj albo jutro uda mi się to skończyć, bo już dziesiąty coraz bliżej, a widziałam, że już niektórzy publikują filmy, więc przydałoby się już to skończyć. Myślałam już, że zgubiłam włóczkę, ale miałam ją tutaj na dworze pod książką. Chciałam wam powiedzieć, że dostałam zaproszenie na niedzielę. Jest to chyba czternasty? Nie wiem, w tą niedzielę, więc napiszę wam tutaj, na wystawienie się podczas takiego festynu, pikniku sportowego, coś takiego w Leszczynach. Więc jeśli jesteście z Kielc lub okolic, to zapraszam was bardzo serdecznie. Jeszcze nie wiem od, od której do której tam będę, ale tutaj również wam napiszę, także zapraszam was bardzo serdecznie. Będzie można zobaczyć i zakupić moje produkty. Słuchajcie, moi drodzy, przyniosłam wszystko tutaj do mnie do pokoju, ale nie wiem, czy jest sens się rozpakowywać. Ewentualnie tylko te duże rzeczy rozpakuję, bo w niedzielę jadę na kolejne targi. Znaczy targi, nie targi, ale będę wystawiała swoje rzeczy. Także zastanawiam się, czy to rozpakowywać. Pewnie tutaj skupię się bardziej na takich małych rzeczach, bo to będzie podczas e, takiego pikniku sportowego dla dzieci, coś takiego, więc tutaj będę starała się e, brać nacisk na takie, wiecie, mniejsze drobiazgi, na mniejsze drobiazgi, na drobiazgi, e, no żeby tak po prostu ktoś coś tam sobie zerknął. Pewnie będą tam też mamy, więc mamy może sobie coś tam też zobaczą. Wezmę może wtedy róże, te takie tiulowe, które e, robię. Zaczęłam robić coś nowego, coś takiego innego, moi drodzy. I chcę zrobić, patrzcie, to jest trochę taki kwiatuszek, e, chcę zrobić czapkę taką ażurową. Tylko nie chcę brać z gotowego wzoru, tylko chcę sama go stworzyć, więc pomalutku sobie tutaj to wszystko e, tworzę i rozpisuję. E, projekt, który widzieliście, który tworzę, już Wam zdradzę, bo na pewno jutro albo pojutrze zobaczycie i tak to zdjęcie. Jest to pluszak z nowej książki. E, I zostało mi zrobić tylko mu buciki i spodenki. Także dzisiaj pewnie zrobię buty, bo jeden już kończę. Został mi drugi. E, I spodenki prawdopodobnie zrobię jutro. Jutro zrobię jakieś fajne zdjęcia i wrzucę na Insta, a później jeszcze nagram jakiegoś TikToka i Shortsa, więc na pewno jutro też zobaczycie.
E, tyle będzie w tym chyba vlogu, moi drodzy, bo nic więcej się nie będzie działo, a chcę go tak jak zawsze zmontować i tak mamy już prawie dziewiętnastą i chcę go zmontować, żeby jeszcze dzisiaj był, ponieważ wczoraj nie było vloga, więc połączyliśmy sobie dwa. Chcę, żeby jednak on się dzisiaj tutaj pojawił, więc już nie gadam, nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się już jutro w kolejnym vlogu. Przesyłam buziaki, pa pa!